No, z wyniku tak zadowolony, ale z przebiegu meczu na pewno to nie był łatwy, łatwy mecz. Wiedzieliśmy, że to jest puchar, jak mówiłem wcześniej przed meczem z Gdańskiem, to jest jeden mecz i każda drużyna może, może powalczyć. Dlatego podchodziliśmy na ten mecz na sto procent. Tym bardziej, że wcześniej w lidze przegraliśmy dla Legii w takim stylu i chcieliśmy jak najszybciej odbudować, powrócić do, do normalnej formy i najlepiej to kiedy wygrywasz i wygrywasz tak jak dzisiaj na stylu na, stylu na zero, to bardzo się cieszy, że dzisiaj w obronie choć zagraliśmy na zero, chociaż na początku Lębork miał swoje okazje, ale druga połowa już całkiem pod naszym kontrolą, szybka bramka na trzy zero, na cztery zero i moim zdaniem pewne zwycięstwo i zasłużone. No, przed meczem powiedziałem dla drużyny, że musimy wejść w mecz nie tak jak z Gdańskiem, bo z Gdańskiem już zlekceważyliśmy przeciwnika, dostaliśmy bramkę na jeden zero i budziliśmy tak naprawdę w drugiej połowie. Dzisiaj mówiłem, że trzeba z pierwszych minut wejść w do, dobrze w grę, strzelić bramkę, nie kalkulować, nie kalkulować nic i musimy jak najbardziej dobrze postawić się w obronie, a swoje sytuacje będziemy mieli i wykorzystać. Wiadomo, że mieliśmy tam, nie powiem mnóstwo, ale mieliśmy tam te sytuacje w pierwszej połowie, żeby tam skończyć połowę dwa zero, trzy zero, cztery zero. Nie strzelamy, druga połowa też y, można było jeszcze dodać bramki, ale na razie skuteczność to jest, nad czym trzeba jeszcze nam popracować. No i tak jak mówię, bardzo cieszę, że wygraliśmy. Teraz na spokojnie odpoczywamy i wracamy do gry za dwa tygodnie.
Myślę, że daliśmy przeciwnikowi dużo okazji, stwarzali sobie mnóstwo okazji podbramkowych, no nie stuprocentowych, ale bardzo dogodnych. No i gdzieś słabo wychodziliśmy do tego pressingu, który założyliśmy. Stwarzały się miejsca dla przeciwnika, ale no na szczęście nie wykorzystali tego. Tak, to, taki jest sport, jest, można szybko się zrehabilitować. Niestety w, Le- w Warszawie polegliśmy, no ale tak trener mówi, jest dzisiaj była szansa zrehabilitować się, może nie było to w super stylu, ale przechodzimy dalej i z tego jesteśmy zadowoleni.
Tak, zdecydowanie zawiodła finalizacja w dniu dzisiejszym. Typowy mecz walki, było widać, że był to mecz derbowy. Myślę, że kibicom się podobał ten mecz. Szkoda, że tak naprawdę nie strzeliliśmy nawet bramki, bo to jest takie krzywdzące w tym meczu, bo na pewno na nią zasłużyliśmy, ale tak jak pan wspomniał, zabrakło dzisiaj tej finalizacji, tego ostatniego podania. No i gdzieś tam takie trzy błędy sędziów, które, które też mogły zdecydować, bo ewidentny karny na, na Dawidzie Łapigrowskim i wydaje mi się, że, że drugą żółtą kartkę powinien w tym meczu otrzymać Mateusz Wesserling. I nie wiadomo, jak to by się potoczyło, bo to było przy wyniku trzy zero. To znaczy, to tak naprawdę Są trudne tematy, bo, bo w takich meczach, gdzie gra się z faworytem, gra się dużo łatwiej. Nie trzeba zawodników motywować dodatkowo, bo, bo oni wychodzą i wiedzą, że mogą, chcą się pokazać przed, przed zawodnikami z Ekstraklasy, a w tej lidze nieraz ta koncentracja i brak tej koncentracji powoduje to, że, że te mecze są dużo, dużo trudniejsze niż, niż w pucharze, gdzie gra się z faworytem.
No, <clears throat> na pewno gdzieś brakowało tej finalizacji i wiedzieliśmy, że w tym meczu nie będziemy mieli tyle sytuacji, co, co, w, co w lidze, więc gdzieś ta skuteczność u nas szwankuje od dłuższego czasu i szkoda, bo na pewno wynik nie odzwierciedla tego, co się działo na parkiecie. No dokładnie, myślę, że bardziej nas to zmotywuje. Wiemy, że mamy za tydzień kolejny derbowy pojedynek w lidze z Bojano i myślę, że dzisiaj pokazaliśmy, że, że potrafimy grać w futsal. No mówię, brakowało tej skuteczności, mimo że dobre były momenty, to myślę, że to jest dobry prognostyk przed też bardzo ważnymi meczami w lidze.